Serdecznie witam z przepięknej Puszczy Knyszyńskiej. Niegdyś przemierzała ją kolej wąskotorowa, która wywoziła drewno pozyskane z tejże puszczy. Tory się zachowały jeszcze i wiele innych pamiątek. Zapraszam na ciekawą opowieść o kolejce leśnej Puszczy Knyszyńskiej. Zapraszam na ten odcinek. Naszą przygodę zaczynamy w Czarnej Białostockiej. Za moimi plecami Urząd Miejski. Czarna Białostocka to serce całego systemu tej kolejki. Stąd rozchodziły się wszystkie szlaki. Przy samym Urzędzie Miasta był punkt przeładunkowy. Zobaczcie, jeden tor i drugi w samym centrum Czarnej Białostockiej. A nieopodal tory przecinają ulicę Torową. Nawet przejście dla pieszych przecinają i idą tam w kierunku Kopnej Góry. Ten tor wiedzie ku dawnej lokomotywowni naszej kolejki. Ciekawe rzeczy zobaczymy nieopodal ulicy Skórzanej. Właśnie nieopodal w ciągu takiej gruntowej drogi spotykamy tory. I jeżeli sobie tutaj pójdziemy, tor cały czas nam towarzyszy, ale mamy tutaj też peron, bo właśnie tutaj znajdował się przystanek osobowy Czarna Białostocka. Tutaj ta szopa też należała do infrastruktury kolejki. I tutaj jeszcze mamy taki artefakt z dawnych czasów. Czarna Białostocka O K L, tak się ten przystanek nazywał. A ta ścieżka też nie jest przypadkowa. Tędy szła bocznica naszej kolejki, styczna z torami kolei normalnotorowej. A jeżeli pójdziemy w drugą stronę, tak jak nas tutaj tor prowadzi, zauważymy, że zaczynają nam się tutaj rozjazdy i tutaj zaczynała się cała baza naszej kolejki. Zostały jeszcze filary po bramach. Tutaj była taka stróżówka, ona jest oczywiście zrujnowana, zaśmiecona. Proforma, widok od środka. W oddali widać budynek dawnej lokomotywowni. On jest zamurowany, należy w tej chwili do nadleśnictwa. Teren jest monitorowany. Tutaj od strony ulicy Podleśnej możemy podejść nieco bliżej do lokomotywowni i z takiego profilu ją tutaj uwiecznić. A gdy przyjrzymy się ogrodzeniom niektórych tutaj posesji, to też możemy dopatrzyć się tutaj dawnych szyn kolejki. Zobaczcie.
Na terenie Czarnej Białostockiej zachowały się trzy parowozy H F-ki, które kiedyś kursowały na tej kolejce. Pierwszy z nich znajduje się przy ulicy Torowej. Tak wygląda, możemy ją tutaj zobaczyć. Stoi sobie jako taki pomnik na osiedlu blokowym. pięćset osiemdziesiąt osiem numer na tej H F C. Tu do środka jeszcze można zajrzeć. W palenisku śmieci, niestety. I widok z drugiej strony. Kolejna H F K znajduje się przy ulicy Młynowej. Ta akurat jest najgorzej zachowana. Tak się właśnie prezentuje. No sami widzicie, że to jest w zasadzie wrak. Złom, nazywając rzeczy po imieniu. Tu jeszcze będzie widok od środka. Bardzo proszę. O, próbujemy tak z ukrycia tutaj jakoś się przebić z kamerą. Mało co widać niestety. Trzecia H F K, najlepiej zachowana, stoi sobie na terenie tutejszego nadleśnictwa. Ale mamy niedzielę, nadleśnictwo zamknięte. Będzie kłopot, żeby ją tam sfilmować, dlatego poratujemy się zdjęciami. Proszę bardzo. A przy samym nadleśnictwie zaczynał się szlak w kierunku Romanówki. Tu, w ciągu ulicy Marszałkowskiej, znajdował się przejazd. I ta ścieżka to już jest starotorze. Nie będziemy się skupiać na rozebranym szlaku do Romanówki, ale tutaj kawałek dalej mamy coś ciekawego. Przed nami dawny most tej kolejki na malutkiej rzeczce, która nazywa się Jurczycha. Barierka wykonana jest, a jakże, z szyn tej naszej kolejki. Widok z drugiej strony. Obowiązkowo zobaczymy sobie z dołu. Z drugiej strony prezentuje się ładniej. A jeżeli pójdziemy sobie ulicą Tartaczną, to trafimy na mega obiekt. Bo gdy dojdziemy do dawnego przejazdu kolejki i pójdziemy w prawo, to dojdziemy do potężnego wiaduktu przebiegającego nad linią kolejową numer sześć. Tak się właśnie prezentuje ten ogromny wiadukt. Wchodzić na niego nie będziemy, dlatego że raz jest to nielegalne, a dwa, stan wiaduktu jest nie najlepszy, delikatnie mówiąc. Z boku go sobie zobaczmy. O, jest naprawdę wysoki, a tutaj linia kolejowa numer sześć. Z drugiej strony zdecydowanie lepiej go widać. To jeszcze na dół zejdziemy. Ostatnie ujęcie.
Opuszczamy Czarną Białostocką i udajemy się w dzikie, leśne ostępy Puszczy Knyszyńskiej. Kilka słów o samej kolejce. Była to kolejka polowa zbudowana przez wojska niemieckie w czasie pierwszej wojny światowej, dokładnie lata tysiąc dziewięćset szesnaście do tysiąc dziewięćset siedemnaście. Rozstaw szyn sześćset milimetrów. Długość wszystkich jej szlaków to sto czterdzieści sześć kilometrów. I tak naprawdę istniały trzy szlaki. Północny w kierunku Romanówki, zachodni w kierunku Knyszyna i wschodni w kierunku Walił. Ten ostatni jest szczególnie istotny. Na czterdziestoośmiokilometrowym szlaku mamy zachowane dwadzieścia kilometrów torów. I ten dwudziestokilometrowy odcinek, na którym mamy jeszcze tory, jest wpisany do rejestru zabytków. Dlatego tory są zachowane. Dochodzimy sobie do bardzo ciekawego miejsca. Tutaj widać tor. Tutaj właśnie szlak kolejki krzyżował się z pewną drogą leśną. Niby przejazd jak przejazd, ale czym on się wyróżnia? Kto z Was oglądał kapitalny polski film pod tytułem Siekierezada? Polecam, jeżeli ktoś nie oglądał. W początkowym fragmencie filmu główny bohater, Janek Pradera, podróżuje taką właśnie wąskotorówką, a towarzyszy mu oczywiście maszynista. Stary maszynista Bartoszko. I podwozi Janka do przejazdu w ciągu pewnej drogi leśnej, skąd Janek udaje się do miejscowości Hopla. Fikcyjna nazwa miejscowości na potrzeby filmu. To właśnie tutaj, w tym miejscu, ta scena była kręcona. W ogóle te tereny Podlasia, na których kręcony był film Siekierezada, miał udawać Bieszczady. Czyli tutaj właśnie maszynista Bartoszko w naszym filmie zatrzymał pociąg, pożegnał się z Jankiem i nasz Janek Pradera tędy poszedł sobie w kierunku Hopli. Warto zahaczyć o Kopną Górę. To miejsce potocznie nazywane ładownią, gdzie niegdyś załadowywano drewno. Tu jest jeden tor, tuż obok jeszcze mamy drugi, a jak odbijemy w lewo, dostrzeżemy jeszcze bocznicę, chociaż ona już znika tutaj w trawie. Tutaj udało mi się znaleźć cechowanie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Przecinamy drogę asfaltową i ruszamy torami w głąb puszczy.
Oczywiście Niemcy prowadzili tutaj wycinkę w sposób rabunkowy. Ta wycinka w dwudziestoleciu międzywojennym została zmniejszona, aby ratować drzewostan Puszczy Knyszyńskiej. Po drugiej wojnie światowej, a dokładnie w latach pięćdziesiątych, nastąpił prawdziwy renesans tej kolejki, gdzie ten wyrąb był bardzo duży, a kolejka zatrudniała dwustu pięćdziesięciu pracowników. Z czasem jednak kolejka zaczęła tracić na znaczeniu, a jej torowiska zaczęły być stopniowo rozbierane. Pierwszy odcinek został rozebrany już przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, około tej daty. Później stopniowo rozbiórka torowiska trwała odcinkami w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i jeszcze tuż przed zamknięciem ruchu na kolejce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku też torowiska były rozbierane. Zastanówmy się, dlaczego w ogóle kolejka leśna Puszczy Knyszyńskiej upadła. Złożyło się na to kilka przyczyn. Po pierwsze, z czasem ilość drzewostanów rębnych zmalała. Po drugie, zaczęto myśleć o ochronie przyrody, o tym, żeby ocalić drzewostan oraz nasadzać nowy, a nie go wyrębywać. Oczywiście sama kolejka też była środkiem transportu już przestarzałym. Ładowanie drewna na ciężarówki było znacznie nowocześniejszym i łatwiejszym rozwiązaniem. Drewno na ciężarówkach mogło dotrzeć bezpośrednio do klienta. Tymczasem kolejka, wioząc drewno, musiała dostarczać je do punktów przeładunkowych. Konieczny był przeładunek na inne środki transportu, co już komplikowało sytuację, jak również należało dbać o torowisko. To też była praca i koszty. Tu jeszcze mamy budkę toromistrza, w którym przechowywane były wszystkie wskaźniki sygnalizacji kolejowej. Zbliżamy się do kolejnego fantastycznego obiektu inżynieryjnego. Długi most na rzece Sokołdzie.
Szlak jest przepiękny. A tutaj, zobaczcie, słupek kilometrowy. osiemnaście kilometrów, sto metrów, ładnie zachowany. Warto udać się też do rezerwatu Woronicza, gdzie na miejscowym strumieniu mamy drewniany mostek naszej kolejki. I tutaj właśnie akurat trafiliśmy na taki moment, że niedawno uderzyło w niego drzewo i wymaga ponownego remontu. Rzut oka z tej perspektywy na ten mostek. Warto także udać się w rejony Supraśla. Tutaj był przejazd i tutaj szedł tor, ale ten odcinek został rozebrany. Lata sześćdziesiąte. Za to po przeciwnej stronie drogi mamy tory i tutaj był taki dosyć duży trójkąt torów. W tę stronę można było pojechać do Czarnej Białostockiej, w tę stronę do Walił. I właściwy szlak spinał później jakby obydwa te punkty. Także można było pojechać z Czarnej do Walił, pomijając całkowicie ten trójkąt. Tutaj istniał kolejny rozjazd, ponieważ tutaj znajdował się plac załadunkowy. I właśnie dzięki temu, że tutaj odbywał się załadunek, ten układ torów tutaj przetrwał, tego nie zlikwidowano. Pójdziemy sobie torami tego trójkąta do właściwego szlaku. Moi drodzy, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym na łamach czasopisma Młody Technik ukazał się bardzo ciekawy artykuł. Dwóch autorów tego artykułu, oprócz tego, że przedstawili pokrótce życie, działalność tej kolejki, skupiło się na tym, co może dziać się dalej z kolejką, gdy te regularne przewozy na niej ustaną. I postulowali, że kolejka może przetrwać jako atrakcja turystyczna. Może tutaj dalej odbywać się ruch w charakterze właśnie turystycznym. Tu właśnie mamy taki piękny rozjazd i tam tory idą na Czarną. Pewna fundacja na rzecz właśnie odnowy takich kolejek siłami wolontariuszy stopniowo zaczęła odnawiać te szlaki i ruch turystyczny na tej kolejce faktycznie się pojawił. Trwało to jednak zaledwie kilka lat. Obecnie Od kilku lat nieliczni pasjonaci kolejek wąskotorowych na niewielką skalę odkrzaczają torowisko, naprawiają i sporadycznie pojawiają się tutaj drezyny. Ale to jest naprawdę wszystko, co tutaj się dzieje.
Zastanówmy się, dlaczego wznowienie ruchu na kolejce skończyło się fiaskiem. Tego trudnego zadania podjął się pasjonat kolei Maciej Kozłowski, który w roku dwutysięcznym wraz z garstką entuzjastów założył Fundację na rzecz Leśnych Kolei Wąskotorowych. Dzięki staraniom fundacji dwudziestokilometrowy szlak kolejki został wpisany do rejestru zabytków, co jak się później okazało, uchroniło go przed rozbiórką. W oparciu tylko o własne siły i środki garstka miłośników kolei rozpoczęła mozolną pracę, w wyniku której kolejka zaczęła powoli podnosić się z kolan. Przywrócono przejezdność szlaku, wyremontowano lokomotywownię w Czarnej Białostockiej, przystosowano wagony do przewozu turystów, zakupiono też lokomotywę W L S czterdzieści. Działania fundacji spotkały się z przychylnością ze strony Nadleśnictwa Supraśl oraz pomocą ze strony byłych pracowników kolejki. Niestety działalność fundacji spotkała się także z brakiem dobrej woli, łagodnie mówiąc, ze strony Nadleśnictwa Czarna Białostocka. Nadleśnictwo zarzucało fundacji niegospodarność, złe zarządzanie infrastrukturą kolejki, zbyt małe efekty wykonywanych przez fundację działań, brak stosownych zezwoleń. Rzekomo prowadzone przez fundację przejazdy turystyczne miały zagrażać bezpieczeństwu turystów. Rozpętała się nagonka na fundację. Lokalne media nagle zaczęły bardzo niekorzystnie wypowiadać się o działaniach fundacji. Pojawiały się też kłamliwe donosy i skargi na nią, które nadleśnictwo ochoczo podłapywało. W efekcie czego paraliżowało ono pracę entuzjastów kolei, co prowadziło do utrudnienia czy wręcz uniemożliwienia fundacji kontynuowania podjętej przez nią pracy. Tym samym infrastruktura kolejki zaczęła ponownie niszczeć, co stanowiło wręcz wodę na młyn dla nadleśnictwa. Fundacja rozważała przeniesienie działalności na teren przychylnego jej nadleśnictwa w Supraślu, co jednak wiązałoby się z koniecznością zbudowania tam od podstaw nowej lokomotywowni. Pozbawieni jakiegokolwiek wsparcia, a tym bardziej jakiegokolwiek dofinansowania, wyczerpani walką z rozpętaną przeciwko nim nagonką, pasjonaci kolei musieli dać za wygraną i w dwa tysiące dwunastym roku inicjatywa reaktywacji przewozów upadła. Od tamtej pory nikt nie wystąpił z podobną inicjatywą. Co ciekawe, nadleśnictwo i lokalne władze mają nadzieję, że jakimś cudem pojawi się ktoś, kto przywróci ruch na kolejce i uczyni ją lokalną atrakcją turystyczną.
Moi drodzy, tutaj nasza wyprawa dobiega końca. Jednodniowa wyprawa to oczywiście zbyt mało, aby zbadać te szlaki kolejki. Ja zaledwie w tym filmie ledwo dotknąłem tematu. Zachęcam Was do zwiedzania tych szlaków i zgłębiania tematu kolei leśnej Puszczy Knyszyńskiej. Ja na koniec jeszcze zostawię Wam y, bibliografię, z jakich źródeł korzystałem, czym się wspierałem, robiąc ten film. Mam nadzieję, że się podobał ten film i dziękuję Wam za poświęcony czas. Do następnego. Cześć!